Witam na moim kanale. No niestety, na moim. Powiem wam jedno, że nastała późna zima, bardzo późna, bo ja myślałam szczerze, że śnieg będzie w grudniu. A co się okazało? Że jest w styczniu. Dobra. Ja dzisiaj nagram odcinek, jak szykuję się do spania. Jestem ogólnie tu sama. Jest tu taki creepy trochę, bo tam na dole jest ciemno. Mega ciemno. Ja tam nie wchodzę. Jedynie później, jak będę się już szykować do spania. Więc... A, i zapomniałam wam powiedzieć, że jutro robię odcinek, który będę się szykować rano, tym razem nie na urodziny, tak jak moja, znaczy kapibara kociara, tylko że będę że będę się wstawać i szykować się dość w prywatne miejsce, więc nie mogę wam powiedzieć. Na pewno nie na randkę, więc sobie nie pomyślcie nawet o tym. Więc nie próbujcie. Więc no. Ja jutro też nagram odcinek, gdzie jestem na śniegu i se potańczę, ale no. No cóż, będzie taki filmik. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście i daliście łapkę w górę, bo ja tego nie zniosę. Więc jutro się widzimy, ale chwila. Chwila, chwila, chwila. Dobra, jestem. Która godzina teraz? Chwila. O matko. Nie pytajcie, co oglądam, ale coś na pewno na Netflixie oglądałam taki horror. Mama. Bardzo wam polecam, ale nie polecam dzieciom od 7-6 lat, bo to naprawdę nie będą spać w nocy. Ale ja przetrwałam, bo ja mam hehe 11. A to jest od 7, 16, 17 lat. Ja oglądam wszystkie horrory na świecie, które by mogły być jeszcze. No, więc pozdrawiam kapibarę kociarę i wpadajcie na jej odcinek, wpadajcie na jej ten i zasubskrybujcie ją, bo jeśli nie, ja się dowiem. Nie pytajcie, co to jest. Patrzcie, normalnie chciałam teraz zajrzeć przez okno, ale przypomniało mi się, że mam zasłonięte rolety, więc nie mam co patrzeć przez to okno. Chyba że się odsłonię. I tak nic nie zauważę, bo potem... A jutro robię poranek, jak mówiłam.
Więc nie będę tak jak kapibara kociara robiła, ale nie będę mówić tak po cichu. Prawie jej tak nie było słychać. Będę mówić takim głosem, żeby mnie było słychać. Tak mnie ekscytuje to, że nie mogę oderwać wzroku od tego. Nie. A więc jutro nagrywam ten odcinek, ale nie wiem, czy mi on wyjdzie, bo sama już nie wiem. Musiała mi aż kapibara kociara pomóc, bo nie wiem, jak to było trzeba nagrać i zrobić, bo zwykle robi no shorts, oglądałam shortsy, dobra, to zrobię shortsa, nie? A teraz to nie, nie wiem. Jutro też zrobię odcinek, gdzie idę na śnieg i będę się z kimś rzucać. Ale nie wiem, czy ktoś się z kimś spotyka. Miałam dzisiaj się spotkać z koleżanką. Ale wiecie, że się okazało, nagle zaczął padać śnieg. Ja mówię, no muszę odwołać, bo nikt mnie nie puści. No bo wrócę mokra, brudna. Też sobie o tym pomyślałam, to aż mnie dreszcze przeszły. Więc odwołałam. Koleżanka nie jest zła, ale jutro ona za to nie może, bo jedzie gdzieś. Nie wyszło mi to trochę kłamstwo. Sama ona by jej pewnie mama nie wpuściła, bo śnieg padał, a najlepsze to, że jestem sama w domu. Rodzice, mama gdzieś wyjechała, tata gdzieś wyjechał. Tata niedługo wróci. Tak. Niedługo wróci. I jeszcze niedługo wróci, a moja siostra pojechała gdzieś. Kapibara kociara ją zna, tak jak mnie. Więc ja zaraz do niej pewnie zadzwonię i z nią pogadam. Więc szykować się na najgorsze. Czy będzie jutro chciała ze mną gadać? Nie wiem. Muszę jej spytać jeszcze coś, ale tego już nie powiem wam, bo nie mogę. No ale na tym kończę. Jutro robię odcinek. Nie zapomnijcie, bo uduszę. Pa!